Wpisane dwieście metrów od krawędzi klifu, od górnej części jest zakaz jakiejkolwiek zabudowy. Tak? My mamy akty prawa miejscowego, plany miejscowe i to jest dosyć duża strefa, tak? Bo jak patrzymy, to ona nachodzi po prostu na tereny, które też już są objęte planami, tak?
Nawet zabudowane.
No, które jeszcze nie są, ale są przystąpienia do zmiany planów i teraz jak będzie plan ogólny i wejdą takie zapisy, to w ten czas już jakby uchwalenie czy zmiana planu w tym obszarze no będzie musiała uwzględniać ten zakaz, tak?
Ale już są. Są.
Także to jest szereg, tak samo zatoka. Jest tutaj ten audyt krajobrazowy priorytetowy, obejmuje tę część zatoki wewnętrznej po prostu całą, tak? Która też jakby sąsiaduje z wszystkimi, można powiedzieć, gminami, czyli tutaj Helem, Jastarnią, Puckiem, Władysławowem i tutaj Kosakowem, Gdynią. Gdynią raczej nie, ale Kosakowem, tak?
No, ale, ale, ale jak uchwalą, jak uchwalą ten audyt, tak, krajobrazowy generalnie dla gminy Kosakowo, tak, to później, jeżeli do końca roku te wnioski, które składaliśmy do dziesiątego października na plan ogólny, to nic nie ma wspólnego już z tym, tak? Bo jeżeli audyt uchwalą i zablokują te tereny, to plan ogólny i tak nic nie wniesie w to, tak?
Nie, to jest... Nie, to, to te wnioski jakby to jest odrębna procedura i to się odrębnym trybem po prostu toczy. Zaś jeśli tu będą jakieś ograniczenia przykładowo, no to te wnioski jakby wtedy już no, są, można powiedzieć, bezprzedmiotowe, tak jak, przepraszam, panie mecenasie, pani mecenas też jakby...
Czy bezprzedmiotowe? Nie, no jakby cała procedura będzie polegała na tym, że to, to jakby będzie musiało być uzgodnione, czyli jeżeli zdąży,
No właśnie.
No
Tak samo.
zdąży województwo ustalić audyt, no to gmina przedstawia plan ogólny też do, do uzgodnienia do województwa, więc województwo będzie mogło zgłosić negatywne uwagi co do, co do tej treści, nie zaopiniować, w sensie nie uzgodnić.
czyli
Więc to jest, mówię, no, gradacja po prostu aktów, czyli to jest tego typu historia, że no, trzeba to będzie tak tworzyć, żeby te akty były względnie spójne i uwzględniały stanowiska wszystkich wskazanych w ustawie organów. To nie tylko tutaj w zakresie krajobrazu, ale też tam wymieniono całe mnóstwo innych przedmiotów do uzgodnień środowiskowych i, i innych.
Tak, ale tu chodzi, przepraszam, o taką kolejność, bo w tym trybie ustawy o planowaniu przestrzennym, jak już był termin wyznaczony do składania wniosków do planu ogólnego, to większość tutaj interesariuszy składało, załóżmy, nie wiem, o rozwój, o tamto, o, o jakąś tam dopuszczenie turystyki, żeby rozszerzyć, czy innych funkcji po prostu rolnych, które mogłyby się rozwijać.
Jeżeli zostaną negatywnie zaopiniowane te uwagi, w sensie te, taki projekt, nawet gdyby uwzględnił te uwagi i zostaną negatywnie potem zaopiniowane, to będzie konieczność ich odwrócenia. To jest tak, to jakby te uwagi mogą zostać pominięte na skutek treści audytu.
No właśnie, dokładnie. I, to, i tutaj to jest to wielkie niebezpieczeństwo, to ryzyko, że, że to ma po prostu, a powiem jeszcze Państwu, że uważam, że samorządy powinny mieć wpływ na kształtowanie polityki po prostu jakby tej planistycznej, tak, że to powinno pozostać jakby tutaj w gestii samorządów, tak. I to jest taka pewna forma trochę po prostu też narzucania, ale tak jak tutaj wcześniej wspomnieliśmy, to my, my mamy wyrazić opinię po prostu, tak, czyli gdy by okazało się, żeby ta dezinformacja dalej brnęła, to być może byłaby milcząca zgoda i, i tutaj w ten czas my byśmy byli z tego wyłączeni. A tak jesteśmy jeszcze w grze, także tutaj uważam, że jednak jest możliwość jeszcze działania i, i zachęcam też inne gminy i sąsiadów wszystkich do tego, żeby tutaj solidarnie stanowisko wyrazić. Kto jeszcze ma tutaj? Proszę.
Weź mi powiedz, Marcin, taką rzecz, a jak ktoś ma, powiedzmy, w gminie Puck, tam jeszcze są, tam jest normalnie rola na tych terenach, tak? Nie tak jak u nas, nie jest zmieniony jeszcze studium, tam nic nie zmieniali. I ktoś yy, wniesie wniosek o siedlisko, tak? Na swoim terenie łąki, powiedzmy. Masz cztery hektary przy rzece Rena. Chcesz złożyć wniosek o siedlisko i chcesz sobie zrobić tam oborę wybudować, cokolwiek. Wiatę na bydło. I wyrażą opinię pozytywną na ten moment. Co wtedy?
Zakaz zabudowy.
Nie, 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 nie. Jeśli pan,
Ja to
Buldożer wiedzie, wszystko, wszystko zniszczy, wyrówna z ziemią i koniec, czy co?
Zabudowy w Pucku, tak?
Pani Agnieszka odpowie.
Jeśli by pan uzyskał warunki zabudowy na zabudowę siedliskową w Pucku jeszcze przed wejściem w życie audytu i planu miejscowego, no to pan je dostaje te prawo na skutek tej decyzji o warunkach zabudowy.
No.
Czyli je, jeszcze przeżyje, tak?
I co wtedy?
Tak, jest to jeszcze, jeszcze możliwe.
I co, co, co wtedy?
Dopiero jak gmina, nie wiem, czy gmina Puck w tym miejscu na przykład, bo nie znam ich stanów, czy oni w tym miejscu robią plan miejscowy, bo jeżeli na przykład oni mają w tym miejscu przystąpienie y, procedowane dla tych terenów y, na cele właśnie, to oni mogą na przykład zawiesić postępowanie o wydanie decyzji o warunkach zabudowy i może się okazać, że to nie będzie możliwe.
No da, da, wyrazili zgodę.
Ale jeżeli jest na ten moment możliwe uzyskanie decyzji o warunkach zabudowy na siedlisko, no to tak, to yy, pan ma możliwość, takie prawo nabyć, zanim ta procedura audytu i planu miejscowego nastąpi.
Jasne, ale ja mam...
Czyli do momentu uchwalenia może, będziesz miał pozwolenia, wszystko tak do momentu uchwalenia działasz.
Znaczy,
Dzień po wszystko zostanie wstrzymane.
znaczy,
Nie, też nie jest, przepraszam, ale nie jest też tak, że pan ma decyzję o warunkach zabudowy i wchodzi audyt i już nie można tego zrealizować właśnie.
No, no, tak to może. Nie, nie, nie. Jeżeli otrzyma wszystkie poz...
Dopiero plan miejscowy, dokładnie.
Jeżeli będzie miał już wszystkie pozwolenia, tak, do momentu jakby wprowadzenia tego audytu, to może działać.
Ale nie, nawet po wprowadzeniu audytu, bo sam audyt nie zmienia pra praw. Dopiero w wyniku audytu uchwalenie planu miejscowego, czyli żeby taka gmina Puck mogła zmienić jakby, czy za, mm, zanegować możliwość konsumpcji takiej decyzji, to musi jeszcze zdążyć uchwalić plan miejscowy, to trwa też wiele miesięcy, więc to nie jest tak, że jest jakoś bardzo krótki czas.
Nie powiedział. A jak ja mam plan w naszej gminie Kosakowo, yy, siedlisko, to znaczy jako siedlisko, tak?
To według mnie na tym planie może pan działać aż do momentu, kiedy gmina uchwali w tym miejscu inny akt prawa miejscowego.
który to wykluczy.
To jest jakby prawo nabyte, jakby tak.
Z tym, że jest taki, jest taki, tam ja nie wiem, czy Państwo mecenasi się ze mną zgadzą, jest taki kruczek prawny, jeżeli kiedyś zostało to wydane, a gmina zmieni ten plan, to ten właściciel tej posesji może zażądać odszkodowania od gminy, tak?
Ale,
Tylko, ale
Tego nikt nie wie.
ale, ale,
Bo to jest taki, mówi się o tym, że niby nie, że plany, honoruje się stare plany, nowe się wprowadza, bo tu się przez tyle lat działalności urzędu To się wiecznie zmieniało.
tylko pod warunkiem, Tak, tylko jest jeden...
To ludzie po prostu nie wiedzieli, że mogą zwrócić się do sądu o odszkodowanie, bo jeżeli ktoś, ja powiem prosto, ktoś dostał zgodę na budowę domu, wydzielił, wszystko załatwił, a potem ktoś mu jej odmawia, no to już jasno dostał.
Oczywiście, w wyniku y, obniżenia wartości.
No ile razy można dostać, nie dostać i odmawiać, no jak to jest?
Czyli wbrew temu, co tutaj dla, dla Karola ktoś powiedział, i tak może wjechać buldożer. Czyli on może mieć wszystkie zgody, jeżeli gmina będzie uparta i tak tam ustali plan, który to wyeliminuje, to i tak mu to zjadą.
Tak. Specustawa.
Może wiesz, ale
A po prostu on będzie miał
Oni wjadą na specustawę.
ale
prawo do
Znaczy ja
musimy się
odszkodowania.
chciałbym, żeby tutaj, bo pa, Państwo podjęliście kwestię odszkodowawczą, żeby tutaj się wypowiedziała Pani Agnieszka, czy któryś z
odszkodowania za dobra.
Tak, bo...
mecenasów, co do tej sytuacji, i to nie jest tak zero-jedynkowo, w momencie, kiedy to się dzieje na wniosek gminy, to tak jest, ale tu w tym przypadku myślę, że jest inaczej, także Pani Agnieszko prosić.
Nie, tak, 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 tak. Jeżeli, jeżeli zmiana planu, znaczy, o tak, ustawa mówi, że jeżeli gmina zmieniła plan dla działki w sposób niekorzystny, czyli działka straciła y, na wartości w tytule uchwalenia przez gminę planu miejscowego, właściciel może domagać się odszkodowania. Natomiast jeżeli ta zmiana ustaleń nastąpiła w wyniku y, uwzględnienia przepisów wyższej instancji, już wójt gminy nie ma obowiązku odszkodowawczego. Wtedy trudno mi powiedzieć, do jakiej instytucji trzeba się zwrócić o odszkodowanie.
Ja wiem, pani mówi o tym, że w tym wypadku województwo i państwo zmienia decyzję.
Tak, dokładnie.
Żeby to prosto mówić, żeby nie rozwodzić się nad
Natomiast
To, to samo było jak kładli rury, kładli paliwowo, albo jak gazociąg ciągli. No to, to, to samo było, ta samo historia.
Ale, ale chcę wam powiedzieć jedną rzecz taką tutaj w tym dokumencie. Jest przykładowo zapisany zakaz fotowoltaiki, e, czy się nie dopuszcza, czy też farm, tak? Raczej e, wiatraków. I teraz wiemy, że dużo decyzji zostało wydanych, tak? Załóżmy w tym obszarze. I teraz jeśli one zostaną skonsumowane, tak możemy to powiedzieć, tak? Jeszcze przed zmianą aktów prawa, tutaj mówimy, czyli plan, plan ogólny i plan miejscowy, tak? Bo to plan miejscowy tak naprawdę wprowadza ten twardy zapis, tak? To, to zanim oni wcześniej zostaną skonsumowane, to jest okej, o ile zdążą ci inwestorzy, ale jak wejdzie plan miejscowy na kanwie planu ogólnego na dany obszar, to już te decyzje, jest pytanie, czy one będą, no raczej nie, no bo będą zapisy obowiązywały audytu, tak? Po prostu, a w tym audycie jest jasno napisane, że się wyklucza takie inwestycje po prostu, tak? Także tu jest jeszcze jakiś czas, nie wiemy tak naprawdę, i, ale co nie...
No trzeba działać teraz, czy na szybko robić jakieś sobie pozwolenia, no, cokolwiek, na szybko ogarniać każdy, żeby coś było, żeby uzyskiwać jakiekolwiek odszkodowanie, bo inaczej nie uzyskasz nic. Proszę.
No, to już jest każdego indywidualna sprawa, jak kto będzie podchodził do tego, nie?
Ale od kogo odszkodowanie? Rozumiesz, że zrobili tak, że jeżeli zapis jest odgórny, to ty możesz żądać odszkodowania od państwa polskiego, nie już od wójta. Musisz znaleźć instytucję, którą będzie skarżył i ewentualnie ona ci to odszkodowanie da, bo to już nie jest, jeżeli ktoś zabrał decydowanie gminy, tak tutaj pan Marcin mówi, władzę gminy na pomoc, czy tak, czy siak, to ona już nie odpowiada za tą decyzję, więc nie możesz jej skarżyć, bo to nie ona ją podjęła.
O, znaleźć.
Możesz urząd, może marszałkowski, może nie wiem, może państwo polskie jako takie.
Nie, bo zarząd województwa...
Nie spychać tego, nie? Na drugi nikt się nie przyzna do tego.
Tak, tak.
Aż, aż od drugiego do drugiego będzie.
Podbijał.
Tak, bo
Pieniądze,
E, przepraszam.
zarząd, przepraszam, bo zarząd województwa też nie będzie tą instancją, ponieważ zarząd województwa działa na rozporządzeniu tak, rządowym, w którym jest dokładnie określone, jakie kategorie, więc oni napiszą, że oni wytyczyli te krajobrazy priorytetowe na podstawie rozporządzenia, które dostali, jakby, nie?
w ustawie.
Czyli jakby też nie, nie było to yy, uznaniowe.
No więc y, mówię, nie będzie to takie, no nie wiem kogo.
No jak po
No nie, no cię wykończą finansowo, bo pójdziesz, zanim ustalisz kogo, tak, bo kogoś możesz, bo poniosłeś stratę, to pójdziesz przez raz Trybunał Konstytucyjny, który określi winę komuś, kto za to odpowiada, ale zanim ty tam dojdziesz, to ty nie będziesz miał ani traktoru, ani ziemi, ani niczego, ani na chleb.
Na, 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 na miesiąc musisz kogoś. Ale on tego nie.
To lepiej nic nie robić, siedzieć w domu, czekać.
No.
No dlatego się pytamy, czy
Albo tak jak ty mówisz, jechać i jechać z decyzją, żeby cokolwiek zdążyć przed nimi, o ile się da.
Trzeba żyć. No.
A wiesz, że to nie jest takie proste.
No moim zdaniem to jest jedyna, jedyne rozwiązanie, tak jak ja na z boku patrzę, nie?
Czyli...
Ja, ja bym na tej zasadzie działał.
No ale już teraz się nie da, bo <clears throat> są wprowadzane plany ogólne i
Teraz jeszcze dasz radę. Teraz jeszcze zdążysz.
Nie, bo jak są wprowadzone, to muszą, mogą ci wstrzymać wydanie decyzji.
mogą wstrzymać na dwa lata wydanie decyzji o warunkach zabudowy.
Nie, jak ci wydadzą, to jesteś wygrany, ale mają prawo wstrzymać na podstawie tego, że procedują plany ogólne, a wszystkie gminy procedują, bo mają ustawowy obowiązek.
Jak się uchwalają plany. Tak. Do końca roku.
Więc nie ma tego takiego, że któraś nie proceduje. Wszystkie muszą procedować, więc mogą ci to, mogą wydać, nie muszą.
Znaczy, ja, ja tutaj mogę wam powiedzieć tak, są pewne ograniczenia, które ja przykładowo dostrzegam, tak? Analizując te karty, bo państwo każdy z osobna, e, Krzysiek, możemy tutaj po prostu nie rozpraszać, e, każdy z osobna może sobie ten dokument przejrzeć, tak? Ale sama jakby określenie tej granicy krajobrazu priorytetowego to już jest to określenie danej strefy i to już jest kwestia potem, tak jak powiedziałem, dyskusyjna. Czy tam będzie w tym dokumencie jasno wskazane, czy nie, to i tak decyduje organ wyższej instancji przy opiniowaniu planu ogólnego. Było powiedziane na ostatnim spotkaniu, które prowadził pan dyrektor, Departamentu siódmego na Teamsie, które się odbyło, że my możemy sobie wpisać wszystko do planu ogólnego. Pewnie, że możemy. Każda z gmin może sobie wpisać na etapie, kiedy będzie go tworzyła. Tylko jest kwestia, kto go uzgodni i czy go uzgodnią, jaką będziemy mieli gwarancję, tak? Bo zawsze będą się odnosili do tych dokumentów, które zostały po prostu opracowane. I to jest najważniejsze po prostu pytanie, tak? Na które na dzień dzisiejszy nikt nie zna odpowiedzi. I powiem tak jeszcze, e, widzę, że dużo takich ograniczeń ze względu na tą ochronę krajobrazu się wprowadza. Oczywiście być może słuszna idea, być może była słuszna, tak, że ktoś chciał sobie zachować, ale tutaj bardzo dobrze powiedziane było i zawsze będę pamiętał, kolega tutaj Radek, że zadajmy sobie pytanie, tak, kto ukształtował ten krajobraz? No tylko ci, którzy tam pracowali, ci rolnicy swoją ciężką pracą. I oni tak naprawdę mają prawo do tego, żeby dalej decydować, w jakim kształcie on ma być. I teraz wprowadz...
Tym bardziej, że to jest ich własność, tak?
No tym bardziej, że to jest ich własność. I teraz y, wprowadzanie jakichkolwiek dodatkowych ograniczeń dla nich, tak? No bo jak ja widzę, że regulacja rzeki ma być w sposób naturalny. No nie da się w dzisiejszych czasach, jak wiemy, że jesteśmy w sąsiedztwie aglomeracji, gdzie większe ilości wód są sprowadzane, po prostu utrzymać ją w tym stanie naturalnym, po prostu, no bo wiemy, że te tereny będą podtapiane. W rowach melioracyjnych zakaz wycinania, załóżmy, drzew. No jak można regulować rów w momencie, kiedy ty nie możesz usunąć po prostu zadrzewienia, tak? No nie da się i w ten czas ta degradacja będzie postępować w mojej ocenie i za chwilę ten krajobraz będzie się zmieniał, a rolnicy będą mieli trudności, nie będą mogli wykorzystywać zgodnie z przeznaczeniem po prostu tak, jak do dziś to wykorzystują. Sama forma zamiany, załóżmy, tak, łąki na pole rolne, gdzie zawsze było to możliwe, bo były to tereny rolne. Już też jakby są tu pewnego ograniczenia. I wiecie, co mnie bardziej niepokoi? Że w dokumentach widzę, że nie ma po prostu jakby w tych obszarach objętych tą priorytetową ochroną tak zwanych terenów i obszarów górniczych po prostu. Jest gdzieś takie stwierdzenie. No ja jestem, powiem szczerze, tym po prostu zbulwersowany, tak? Bo chociażby w gminie Kosakowo w części to one po prostu tam występują w tych terenach. Czyli mówienie, że nie ma, przecież takie y, pogórnicze tereny po prostu one w pewnym czasie też ulegają, wiadomo, pewnym przemianom i sami wiecie, jak to wygląda na południu i to też na pewno ma wpływ na krajobraz. I mówienie, że tego u nas nie ma, no to na pewno tą kwestię będziemy po prostu też podnosili. I w ten czas y, ja rozumiem, że ktoś może powiedzieć, że pod spodem w momencie, kiedy robimy interes, biznes, to nie ma to wpływu na ten krajobraz zewnętrzny i możemy to tak opakować i po prostu wszystkim sprzedajemy, że pamiętam, jak tutaj kiedyś była taka narracja, że rolnicy chcą zabudować. No ja domami, blokami, no ja nie widziałem wniosków po prostu, żeby którykolwiek rolnik wnioskował o to, który jest właścicielem, ale wiem, że zgodnie z ustawą o planowaniu przestrzennym wniosek może złożyć każdy. Jeśli ktoś składał wnioski na dany teren po to, żeby władza miała argumenty, że ktoś tam wnioskuje i my musimy chronić, No to musimy trochę po prostu jakby patrzeć w sposób taki właściwy, tak, że jednak właściciele mają prawo bardziej do decydowania i jednak idźmy po prostu po tej prostej linii, a nie dajmy argumenty do tego, żeby wyłączać te obszary i ograniczać z użytkowania po to, że ktoś sobie pod spodem może robić biznes, a my po prostu na własnej ziemi go nie możemy, po prostu i mamy ograniczenia. I to tylko tyle, co ja zauważyłem, po prostu, że on ma wiele błędów, wad, a wiem jeszcze od kolegów samorządowców z Półwyspu czy gdziekolwiek, to jeszcze są dodatkowe ograniczenia, jeśli chodzi o rozwój turystyczny i to też niemałe. A jak mamy takie piękne, wartościowe tereny, mamy swoje, można powiedzieć, tutaj wartości, z których korzystamy wspólnie, tak? No to to jest dla nas też ważna sprawa i uważam, że powinniśmy sobie zabezpieczyć po prostu jakby dalszą możliwość z tego korzystania po prostu, a nie na zasadzie, że ktoś powie, że pod kołderką tych krajobrazów po prostu będziemy tutaj robić swoje, a, a, a będziemy tutaj kontrolować po prostu ten rozwój i jeszcze nie wiemy, w którym kierunku i jak daleko, bo wiecie doskonale, jak wygląda przykładowo rybactwo, gdzie wszelkie formy ochrony były, żadne nie zadziałały, a ci ludzie po prostu stoją z niczym tutaj, tak? I to są te tak zwane działania ochronne, które prowadzają, prowadzą moim zdaniem do nikąd. Już nie wspomnę rezerwat Mechelińskie Łąki, gdzie też zawsze będę podkreślał, że w momencie, kiedy on był ustanawiany, to było tam bogactwo przyrodnicze, tak? Wtedy, kiedy rolnicy tam pracowali, wtedy, kiedy ustanowiono, że ten teren ma być pod ochronę, to tam była pewna wartość. I teraz jak patrzę na rezerwat Beka czy Mechelińskie Łąki, to Beka widzę, plany ochrony są, on jest jakby ten obszar dalej y, dbany po prostu, żeby utrzymać go w takiej formie, jak był pierwotnie, po prostu ten teren, y, można powiedzieć, objęty ochroną, a Mechelińskie Łąki trzcinowisko zarośnięte, jak się urzędnicy tym zajęli, to jedyna ścieżka edukacyjna, która po prostu, można powiedzieć, podzieliła społeczeństwo i nic konkretnego nie wniosła, bo wiecie jeszcze, jak to wygląda i czemu to służy i zamiast zachęcać, to zniechęca jeszcze turystów. I tyle po prostu z mojej strony jako przewodniczącego. Także ja będę wnioskował po prostu tutaj, próbował przekonać moich kolegów do tego, żeby to negatywnie opiniować po prostu ten projekt, uzasadnimy go po prostu. E, tutaj z Państwem ta rozmowa jeszcze ja jej nie zamykam, bo my spotkaliśmy się, by z Wami podyskutować, żeby też wychwycić pewne argumenty, tak? I żeby potem ewentualnie te argumenty przerzucić tutaj na uzasadnienie, o ile doszłoby do uchwalenia tej opinii po prostu negatywnej, tak? No bo to, co tutaj zostało powiedziane, Sejmik w ten czas na te argumenty musi zająć stanowisko, po prostu będzie decydował i wtedy się zastanowimy wspólnie, co dalej, tak?
A mogę zadać pytanie co do argumentów.
Proszę.
Teraz załóżmy, że my podamy tutaj oczywiście argumenty rolnicze, turystyczne, różne inne, tak? I dlaczego to ma nie powstać, tak? I dlaczego to ma jakby nie scalić prawo decydowania na tych terenach do Urzędu Marszałkowskiego, a nie u nas tu U nas, tak? I my te argumenty, tymi argumentami prze, przekonamy Radę Gminy. Tylko co to muszą być za argumenty? One niekoniecznie muszą być spójne, bo my nie mamy w zasadzie... Pierwszym etapem jest przekonanie Rady Gminy, ale my musimy mieć argumenty, które przekona, przekonają tak naprawdę Urząd Marszałkowski. I to mogą być zupełnie różne, różne podejścia, rozumiecie? Ci ludzie mają w Urzędzie Marszałkowskim jakiś cel i teraz trzeba się zastanowić, co jest negatywnie, żeby ich docelowo przekonać. Nie tu na razie urzędników, tak? To znaczy w pierwszym etapie urzędników, tak? Ale później te same argumenty, które przekonają naszych radnych, niekoniecznie przekonają urzędników w Urzędzie Marszałkowskim. Powiedzą bzdura. Nas to nie przekonuje, to dla nas jest nieistotne.
Chyba że dali wytyczne, do których możemy się dopasować, po prostu dostosować, żeby przyznali to.
Nie, no musisz obalić, to wszystko przeczytać, obalić ich logikę tak naprawdę. Podstawę, dla której oni to tworzą, tak?
Nawet nie logikę, bo oni też będą nielogicznie głosować, a mogą głosować tak, jak im kazali.
No właśnie. Znaczy, ja bym tutaj bardziej szedł w kierunku po prostu, żebyśmy wypracowali argumenty, bo ja myślę, że ci, którzy mają decydować, też nie będą się tak zagłębiać, a może nie dostrzegają pewnych takich elementów, które my widzimy, tak, te zagrożenia.
Ja się tego obawiam, że my piany nabijemy, efektu nie będzie. No właśnie.
Jeśli my wypracujemy je, to ja myślę, że wtedy jest jakby podstawa, panel do dalszej dyskusji, tak? I wtedy możemy się zastanowić, jak zrobić spotkanie, po prostu Andrzejku już oddaję głos, tylko tutaj kolega się zgłasza i wtedy po prostu tutaj proszę Marcin, chciałeś tutaj też coś powiedzieć, tak?
Tak, ja chciałem taki argument dać, ale może niekoniecznie odnośnie łąk, bo to, ale tutaj terenów tutaj tej yy, yy, kempy no, oksyckiej.
Klifowy.
Tak.
Tam jest tak zaznaczone ładnie, yy, że nie jest teren, który jest powiedzmy dwadzieścia pięćdziesiąt sto metrów od klifu, tylko tak jak idą lasy, po prostu pozaznaczane. Yy, między innymi tam jest bomboskład zaznaczony, który jest pierwotnie tam yy, po tym, po jednostce. Wojsko, jak dobrze pamiętam, rok temu wniosło o poszerzenie strefy od bomboskładu o kolejne sto metrów, czy tam o pięćdziesiąt, przesunięcie tej strefy, takiej, gdzie nie wolno no, no nic ruszać. A teraz ten teren no, jest zaznaczony no, jako priorytetowy no, krajobraz. No, coś tu się nie klei no, tego wszystkiego, tak? Są też w tym zaznaczone były tereny no, jednostki wojskowe, gdzie to są bunkry, jakieś tam pobojowiska pozostawione, no trochę to się nie bardzo klei, że to miałby to być priorytetowy no, krajobraz, tak? No ja rozumiem, że klif jako taki jak najbardziej, nie? Czy tam jakiś część łąk, tak, no to się trzyma wszystkiego. Ale tereny bomboskładu czy cokolwiek, no jak priorytetowy no krajobraz, no trochę to tak nie do końca, nie?
Mhm.
No one są...
Dobra, ja mam jeden argument, jeszcze przerwę, tak?
Ja sobie, sobie, my sobie zanotujemy to.
Znaczy nie, ja, wydaje mi się, że one zostały wskazane, bo one nie są przekształcone przez człowieka, one mają jeszcze te swój, taką krajobrazowe zalety i nawet w tych zaleceniach, jeśli
Tak.
No ale
mówimy o tej jednostce wojskowej, w zaleceniach w tej karcie terenu do tego do, jest wręcz zapis, że w przypadku utraty znaczenia dla obronności kraju jest Rekomenduje się likwidację jednostki wojskowej, czyli terenu zamkniętego i włączenie tych terenów powojskowych do terenów otwartych.
ale
Także jakby oni przewidują, że być może kiedyś, no to jest na, na ileś lat do przodu, tak, jakieś założenie, że być może te tereny będą zlikwidowane, zamknięte w tym miejscu.
No ale nieścisłości są tam bardziej prozaiczne, bo pisze się o ekosystemie, żeby nie ruszać wykrzewień przy y, tych kanałach i korycie rzeki Reder, a z drugiej strony się pisało o tym, żeby promować politykę łąkowo-pastwiskową, a przecież wiadomo, że jak tej, tej polityki nie ma, to co pan tutaj mówi o tych krzewach, no jak się nie będzie tego pilnować, no z tego co będzie, tak?
Jedno zaprzecza drugiemu. Ja tutaj...
Chyba nie słuchają Holendrów na temat rowów, co trzeba robić, żeby była polityka
Tak. Ja tutaj...
A, mo a mogę jeszcze taki konkretny
rolna poprawna.
Tak, czyścić rowów, spodnie.
argument, tak?
No.
Jeżeli, jeżeli tam jest zapis, który mówi, że tam jest ochrona krajobrazu, tak? Takiego, jaki on jest w tej chwili, żeby go jeszcze pozostawić. No to ja myślę, pierwszym i jakby takim argumentem, żeby to pozostało we władzy rolniczej, to trzeba zadać pytanie jakby w przód, tak jak ty tu mówiłeś, kto stworzył krajobraz, to jest raz, ale to jest historia. Kto na nim pracuje, to dla nich nie ma znaczenia, ale kto go utrzymuje w stanie, w którym on jest.
Aktualnie, żeby nie, nie dalej nie degradowało
Aktualnie. Tak. I
Ale jak
się, a
teraz jakby,
chodzi o finansowy
zostało. To jest dużo, to jest dużo rzecz.
jeżeli się wprowadzi ograniczenia do pracy ludzi, którzy dbają o krajobraz, żeby on został w stanie, w którym jest, tak, to do jakiego stanu, bo to nie jest zatrzymanie krajobrazu, do jakiego stanu, trzeba zadać pytanie, się dąży, żeby jak ten krajobraz wyglądał. Bo jeżeli nie wolno tam prowadzić działalności rolniczej, czyli utrzymywać rowu i zachować krajobrazu, to jak on ma wyglądać w przyszłości bez tej pracy? Albo drugie pytanie, kto ma zapłacić, urzędnik, marszałek czy nie wiem, pan premier, kto ma zapłacić za utrzymanie tego krajobrazu, bo na razie płacą rolnicy w ramach swojej działalności, ale docelowo, żeby on został taki, jak ma być, kto
Dokładnie.
Super pytanie.
za to będzie płacił? No jak nas nie będzie, bo nam się to nie
Może to my będziemy
Bo na B C na przykład
będzie opłacało.
Nie, no jak ma
płacić opłatę.
płacą za przymiot krowy.
wyglądać ten krajobraz?